Niepozorna Julka. Julia po wielu latach nauki i wyrzeczeń dostała się do Warszawskiego Uniwersytetu Medycznego. Pochodziła z małej wsi, której nawet nie ma na mapie. Nie było tam wodociągu ani prądu, ani zasięgu sieci internetowej. Chodziła osiem kilometrów pieszo do szkoły podstawowej przez osiem lat, a potem pociągiem dojeżdżała do szkoły średniej znajdującej się w najbliższym większym mieście. W tej szkole był rozszerzony materiał biologii, chemii i matematyki. Nauczano tam i języka angielskiego w rozszerzonym zakresie, gdy się zostawało po zajęciach i opłacało te dodatkowe lekcje. Julka wszystko to przeszła, przecierpiała i oto znalazła się w Akademiku Uniwersytetu Warszawskiego, na Wydziale Medycyny. Pierwszego dnia poprzedzającego inauguracyjny wykład studentki zadecydowały, aby zrobić wieczorek zapoznawczy w kawiarence usytuowanej w pobliżu uniwersytetu. Postanowiły to zrobić przy szklaneczce soku pomarańczowego. Wszystkie zamówiły to samo. I tak sącząc soczek przez słomkę nawiązywały ze sobą znajomości, żartując i śmiejąc się przy tym beztrosko. Nagle Julka obudziła się w nieznanym, aczkolwiek luksusowym miejscu. Wszystko dziewczynę bolało i zbierało jej się na torsję. Zobaczyła drzwi i natychmiast wtoczyła się w nie. Normalnie wejść nie była w stanie. Okazało się, że to była łazienka, więc natychmiast z niej skorzystała. Odświeżyła się, po czym poczuła się lepiej. Po powrocie do pokoju zobaczyła swój telefon na stoliku, liścik i jakieś pieniądze. Na kartce było napisane: przepraszam, że nie wiedziałem, iż byłaś dziewicą. Byłaś cudowna. Znajdę cię i spotkamy się w innych okolicznościach. Nie wstydź się wziąć pieniądze. Na studiach każdy grosz się przyda. Zasługujesz na więcej, twój zauroczony tobą pierwszy kochanek A. Julia zeszła na dół, gdzie była portiernia i zapytała, gdzie jest, jak tu się znalazła i kto ją tu przywiódł. Młoda kobieta udzieliła informacji, gdzie się znajduje i jak stąd można dotrzeć na uniwersytet. Nie wiedziała natomiast, jak nazywał się chłopak, który ją przyprowadził, gdyż w tym pensjonacie nikt nie musiał się legitymować. Każdy mógł podać nazwisko, jakie chciał i nikt nie żądał od niego dokumentów. Liczył się tylko zgodny z wymogami rachunek. Czy ja przyszłam tu o własnych nogach? Czy wyglądałam na przytomną, świadomą? Zapytała dziewczyna. Tu przychodzą różne kobiety. Trudno zgadnąć, która jest świadoma, która nie, odpowiedziała portierka. Julia podeszła w stronę akademika pieszo. Już była spóźniona na wykład, zresztą wciąż była zbyt wyczerpana, aby w nim uczestniczyć. Po drodze przeliczyła otrzymane pieniądze, które notabene budziły w niej obrazę i niezręczność. Było tego siedem tysięcy złotych. Pomyślała, że oto cena za cnotę. Nigdy takiej sumy nie widziała, a wydatki na studia są nieprzewidziane. Weszła do sklepu odzieżowego, kupiła sobie stosowną odzież wierzchnią na co dzień, białe fartuchy, obuwie na praktyki i do chodzenia, atlas anatomiczny, tablet, przybory do notatek. Pieniędzy, które dostała od mamy, nie wystarczyłoby na te wydatki, zwłaszcza odzież wierzchnią.
Musiałaby nadal chodzić w polarach i narażać siebie na kpiny ze strony innych, jak to było w szkole średniej, a tak to mogła sobie sprawić stosowne ubrania i nie zwracać na siebie uwagi. Przed akademikiem było wielkie poruszenie. Policja, pogotowie, dziennikarze i mnóstwo gapiów. Okazało się, że wszystkie studentki pierwszego roku zostały odurzone, wywiezione gdzieś, zgwałcone i półprzytomne pozostawione w parku za uniwersytetem. Gapie wyrażali się okrutnie i wulgarnie o ofiarach zajścia. Julia postanowiła więc nie przyznać się, że też była ofiarą. Odzież, w którą była ubrana podczas przemykania pomiędzy rozentuzjazmowanym tłumem, pozwoliła jej być niewidzialną. Gdyby wtedy była ubrana w chińskie polary, to od razu by na nią zwrócili uwagę. Udała się prosto do pokoju akademickiego i oddała się w ramiona Orfeusza. Rano poszła na wykłady. Pracowała pilnie, tłumiąc w sobie stres pourazowy, jaki przeszła. Inne dziewczyny lamentowały, jakaż to je spotkała krzywda. Chodziły do ginekologa po tabletki, dzień po, robiły badania na obecność przeciwciał H I V, badania na obecność wirusów H P V, H C B oraz innych. Oblężały prywatne gabinety psychologiczne, a ona cierpiała w tajemnicy i ciszy. Zwierzyła się jedynie swojej mamie. Po jakimś czasie okazało się, że jest w ciąży. Wówczas zaczęły się nowe problemy, gdyż ciąża u studentek medycyny była niedopuszczalna. Ciężarne studentki były zmuszone do przerwania studiów medycznych, a Julka bardzo chciała je ukończyć. Musiała więc skutecznie ukrywać ciążę. Nie było jej łatwo, gdy na pierwszym roku jest wiele wkuwania anatomii i innych przedmiotów, a z rosnącym brzuchem było dużo trudniej uczyć się. Mimo trudności udało jej się ukryć ciążę, zaliczyć dwie sesje egzaminacyjne, a w sierpniu urodzić szczęśliwie synka, któremu dała na imię Antoś. Dzieckiem zajęła się mama Julki, aby ona mogła dalej studiować. Po pewnym czasie mamie zabrakło pieniędzy na wychowanie wnuka, więc Julia znalazła sobie pracę na popołudnie po zajęciach. Praca polegała na opiece nad sympatycznym starszym panem Klemensem. W jego domu mogła też się uczyć, nie zaniedbując obowiązków wobec pana Klemensa. Z biegiem czasu Julka i pan Klemens zaprzyjaźnili się na tyle, że dziewczyna zdecydowała się opowiedzieć mu swoją historię. Mężczyznę wzruszyła historia Julki. Cenił desperackie dążenie do celu i pokonywanie trudności. Postanowił zaprosić do swego domu mamę Julki z wnukiem i suczką Reksią. Od tej pory żyli spokojnie, dostatnio i szczęśliwie. Sielanka nie trwała jednak długo, bo do domu Klemensa przybył jego wnuk Antoni. Przywiózł ze sobą ciężarną narzeczoną, która miała na imię Lemuzyna, a wraz z nią jej rodziców, którzy nie mieli gdzie mieszkać, oraz ich drugą córkę, samotną matkę z dwojgiem dzieci. Od tej pory w domu Klemensa zrobiło się gwarno i nerwowo. Klemens z powodu tego harmideru rozchorował się i trafił do szpitala. Julka odbywała wtedy praktyki i wykonywała pracę salowej w tym szpitalu. Opiekowała się Klemensem. Tymczasem Lemuzyna kombinowała, jak pozbyć się Julki, jej rodziny i psa z domu Klemensa. Julka domyślała się tego więc, żeby przedłużyć swój i swej rodziny pobyt w tym domu, zaproponowała Lemuzynie dokładne badania prenatalne w szpitalu, w którym odbywała praktyki.
Lemuzynie i Antoniemu spodobał się ten pomysł. Antoni w tajemnicy przed Lemuzyną poprosił Julkę o wykonanie dodatkowo badań D N A dziecka, żeby całkowicie upewnić się, że jest ojcem tego dziecka. Badania prenatalne wykazały, że narzeczona Antoniego nosi pod sercem zdrowego chłopca, ale nie jest on ojcem tego dziecka. Antek zwierzył się z tego swemu dziadkowi. Dziadek miał wiele znajomości, więc poprosił znajomego policjanta śledczego o sprawdzenie, czy wyselekcjonowany kod genetyczny ojca dziecka Lemuzyny pasuje do któregoś kodu z bazy danych genetycznych, do których ma dostęp śledczy. Policjant rzucił ten kod do bębna i po chwili A I wygenerowała właściciela tego kodu. Był nim znany policji przestępca. A I podało jego imię, nazwisko i adres. Klemens natychmiast po otrzymaniu tych wiadomości wezwał do siebie wnuka na poważną rozmowę. Masz czarne na białym, że nie jesteś ojcem dziecka Lemuzyny, a twoim jedynym synem jest dziecko Julii. Na te słowa dziadka Antoni zdziwił się bardzo, bo nikt prócz jego samego nie wiedział, że to on odurzył pigułką gwałtu i zgwałcił Julkę. Dziadku, wiem, że jestem ojcem małego Antosia, ale ty skąd to wiesz? Zapytał zdumiony. Otóż jak Julka opowiedziała mi swoją historię, domyśliłem się, na co poszło te siedem tysięcy, które ci przelałem pewnego październikowego poranka. Obserwowałem też twoją reakcję na widok Julki oraz twe zainteresowanie datą narodzin Antosia. Widziałem też, jak na niego patrzysz, wyjaśnił dziadek Klemens. Dziadku, jak ona przetrwała pierwszy najtrudniejszy rok studiów będąc w ciąży, interesował się Antek, o tym i innych sprawach będziesz miał okazję sam z nią porozmawiać, rzekł Klemens. Tego dnia Antek wrócił do domu i zastał w nim płaczącą i pakującą się matkę Julii. Co tu się dzieje, zapytał Lemuzyny. Pakuje się szmaciara ze swym Majdanem wnuczkiem i psem, odparła Lemuzyna triumfującym tonem, to ty się pakujesz w tej chwili i się wynosisz ze swą upierdliwą rodzinką. Jedziesz do Radomia do swojego Franka Kowalskiego, zagrzmiał gniewnie Antoni, rzucając na stół dokumenty potwierdzające ojcostwo Franka wobec dziecka Lemuzyny. Następnego dnia Julia przywiozła do domu pana Klemensa i zastała w nim ciszę i spokój. Gdzieś w zakamarkach domu snuł się Antek, obmyślając strategię zamiaru podbicia serca Julii. Nie mógł jej przecież powiedzieć, że jest ojcem Antosia, bo to by ją spłoszyło. Na szczęście miał mądrego, doświadczonego dziadka, który mu podpowie, najlepszy jest czas i spontan, gdy ją i wasze dziecko kochasz, powiedział dziadek, widząc zakłopotanie wnuka.